Mały wypadek. Wrocław, ulica Krakowska. Ten oto samochód marki Iveco uderzył w samochód marki Citroen C4. Cały tył Citroena C4 jest rozbity, a Citroen C4 delikatnie uderzył w samochód marki Mitsubishi. Na miejscu jest Wydział Ruchu Drogowego. Kierowca tego Citroena otrzyma ode mnie z firmy pomoc drogową, która już tam stoi, bezgotówkowo z OC sprawcy, i za chwileczkę dostanie w firmie samochód zastępczy na pełny okres likwidacji szkody.